Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do Was KNUR Konesur. Dzisiaj będzie taki krótki filmik, ponieważ to, co mam dla Was dzisiaj, to jest tylko ciekawostka, o której zbyt wiele nie będzie do powiedzenia, tak przynajmniej mi się zdaje, ponieważ będzie na temat Kilchoman Bramble Liqueur. Kilchoman Bramble Liqueur jest takim ciekawym pomysłem, z którym wyszło jakiś czas temu na rynek no, destylarnia Kilchoman, no trudno tutaj tego ukryć, taka marka to sprzedaje. Destylarnia Kilchoman jest znana od dosyć niedawna, ponieważ no, dosyć niedawna produkuje whisky, wydaje mi się od 2005 roku albo od 2004 roku. Od niedawna istnieje na rynku coś, co nazywa się Kilchoman Bramble Liqueur. Bramble z angielskiego jest to borówka, czy też jest to po prostu jagoda, jagoda? Jagoda? Jeżyna, jeżyna, nie, nie, nie jagoda. Mi się zawsze te dwie nazwy owoców mylą, jagody jeżyny i blueberries and blackberries, więc tutaj to jest blackberry. Więc mamy borówki, mamy miód, mamy whisky. Z tym, że troszeczkę w marketingu tego produktu jest tutaj pewien zakres zakłopotania, pewien zakres informacji, które wprowadzają mnie w zakłopotanie, a raczej tak powiedzmy. Ponieważ z jednej strony dużo, dużo, dużo sklepów twierdzi, że jest tutaj whisky, natomiast na samym opakowaniu tego produktu można przeczytać, że jest to New Make Spirit, czyli mamy czysty destylat prosto z destylarni, który jest mocno wędzonym destylatem, mieszany z miodem, mieszany z wywarem z owoców i to wtedy zbite do 19% jest sprzedawane jako właśnie ten produkt. Czyli mamy likier owocowy po prostu zrobiony z ciekawego alkoholu, ponieważ jest to chyba jedyny taki likier na rynku, który jest zrobiony z whisky dymnej, czy też z destylatu bardzo, bardzo dymnego. Kilchoman jest dosyć znaną marką, szczególnie fanom whisky dymnych, ponieważ robią one potwory, potwory dymne, które są w stanie stawać w szranki jak równy z równym z takimi markami jak Lagavulin, jak Caol Ila czy jak Laphroaig. Także z miłą chęcią chwyciłem po tą butelkę na półce naszego whisky shopu w Aberdeen i jak widać zresztą też już niewiele tej butelki zostało. Także tak, mamy pół litra w butelce, mamy 19% alkoholu, mamy 20 funtów w Wielkiej Brytanii, czy też niecałe 20 funtów w Wielkiej Brytanii i około 110 zł w Polsce, co nie jest specjalnie niską ceną, jak za taki produkt, który no, nie dość, że nie ma podanego wieku, to jest wręcz destylatem bardzo, bardzo świeżym, który pewnie nigdy tak naprawdę beczki nie zauważył w swoim istnieniu, tylko poszedł jako czysty destylat do mieszania tego produktu. Ale Ale ja wiem, że to, co się tutaj dzieje, jest bardzo ciekawe, ponieważ mamy taką dziwną, że nie tyle harmonię, co dziwne połączenie właśnie bardzo, bardzo, bardzo mocnej owocowości, takiej fajnej, syropiastej, lepkiej, bardzo fajnej, bardzo ciężkiej owocowości z bardzo jasną, bardzo czystą, bardzo mocno rzucającą się na nos dymnością. Także to mamy w zapachu. Zresztą też i przy okazji ten miód, który tutaj jest wyszczególniony, jest on też wyczuwalny w zapachu, także nic tutaj specjalnie skomplikowanego się nie dzieje i z niczym tutaj chyba nic tutaj nie jest zaskakującego, przynajmniej jeżeli chodzi o nos. Slandzie, zapomniałem powiedzieć. W smaku dzieje się to samo. Nie mamy żadnego palenia alkoholowego. Mamy bardzo, bardzo dużo takiego ciężkiego, syropiastego ulepu prawie że owocowego. Praktycznie jakbyśmy troszeczkę sobie dżem z borówek rozdrobnili i zaczęli go pić. Czy też podlali go bardzo delikatnie alkoholem. Na przykład dymnym, na przykład jakimś bardzo mocnym dymnym, jakąś bardzo mocną dymną whisky. Jest to zaskakujące połączenie smaków, ponieważ ta dymność jest tutaj, no spodziewamy się tej dymności, ale jest to takie dziwne uczucie, ponieważ no kto faktycznie spodziewa się tego, że będzie pił dymny likier. Ale wszystko się tutaj zgadza. Mamy bardzo, bardzo przyjemną mieszankę smaków, bardzo przyjemną mieszankę aromatów. Nawet w takiej czystej postaci, chociaż przyznaję, że w czystej postaci może to być dla niektórych ludzi po prostu zbyt słodkie, mimo tej dymności, która jakoś tą słodycz w pewien sposób balansuje. Trochę przychodzi mi na myśl Red Stag z Jim Beama, tylko że w takiej wersji bardzo, bardzo mocno dymnej. Niektórzy mówią, że ta dymność jest tutaj bardzo delikatna, ale no nie oszukujmy się, to jest Kilchoman, także ta dymność jest tutaj tak bardzo w twarz. To, jakie jest przeznaczenie tego alkoholu, zresztą tak samo jak i przy okazji dymnego Monkey Shoulder, który będę prawdopodobnie recenzował w następnym odcinku. Jest tutaj w tej książeczce, która jest dołączona do każdej butelki, bardzo, ale to bardzo jasno i jest to pokazane, że jest to alkohol, który bardzo mocno celowany jest pod barmanów, czy też bardzo mocno celowany jest pod robienie jakichkolwiek drinków, jakichkolwiek mieszanek czy też z innymi whisky, czy też z tonikiem, czy też nawet z lodami, czy też podawania tego w jakiejś takiej formie deserowej. Nie jest to teoretycznie przeznaczone jako alkohol do bycia pitym sam w sobie. Bardziej jest to przeznaczone jako alkohol do bycia pitym zmieszany z czymś innym. Jak najbardziej to w takiej postaci działa. I I to chyba tyle. Także to wszystko, co miałem do Was na dzisiaj. Bardzo fajna ciekawostka z destylarni Kilchoman. Jeżeli będziecie gdzieś w stanie ją złapać na półce, to bardzo bym polecał. I potem bardzo bym też polecał pokombinować sobie różnych dziwnych, ciekawych zestawień smaków, ponieważ to daje radę i robi robotę. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówię do Was KNUR Konesur.